Mamę, mi, momu od razu, uwaga.
Mamę, mi, momu.
No i nie, jeszcze raz, uwaga.
Mamę, mi, momu.
No dobrze. I teraz dalej, uwaga, słuchamy. Teraz już. No uwaga. Nie. Ma. Uwaga.
Mamę, mi, momu.
Angelika, to znaczy, róbcie, róbcie, a Radek, ty tak nagrywaj po twarzach, po buzi, żeby zobaczyć i one potem sobie zobaczą, kto jak usta. Uwaga.
Dobra, no.
Trochę szybciej będzie dziewczyny, będzie raz, dwa, trzy, cztery, tylko posłuchajmy teraz.
Czekaj.
I.
Mamę, mi, momu.
Patrzę dobrze na rękę, uwaga. A, muszę sobie założyć coś też tutaj.
Dam ci, no.
Mikołaj, ty też z nami śpiewaj sobie, to jest proste, nie?
Ale nie chcę.
Uwaga.
To chodź chociaż będziesz nagrana. Chociaż buzię otwieraj.
Uwaga.
Ja chcę nagrywać.
Mamę, mi, momu.
Dobra.
Mama chce nagrywać.
Cicho, Mikołaj.
Mamę, mi, momu.
Dobra, a teraz uwaga. Legato zaśpiewamy sobie do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la. Legato, czyli tak łączone, a potem do, re, mi, fa. Uwaga. I.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Na 4 będziemy kończyć. Uwaga. Jeszcze raz. Teraz od tego. A nie, nie możemy od tego, bo to jest już cis. Jeszcze raz. Jeszcze raz legato, dobra? I.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Nie wiem, dlaczego mi nie wychodzi ten ostatni, na 3 mi wychodzi i muszę szybko ręką machnąć. Dobra, i teraz uwaga, co ja chciałam. Aha, teraz do, re, mi, staccato. Takie, a to kropkami było oznaczone. Jest to to? Co pokazywałam wam?
No tutaj jest.
Nie, nie. A to tak, tak, Magda, dobrze mówisz. O tu, tak?
Mhm.
Dobrze. A tu jest legato, tak? Jezus Maria. Gdzie ten Mikołaj jest? Mikołaj!
Między regałami.
Śpiewaj.
Co?
Chodź tu do nas.
Ja chcę kamerować.
Cicho. Chodź, pośpiewasz. Uwaga.
Nie chcę.
Raz, do, re, mi, fa.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Do, no to już ostatni musi być. Ale fajnie to wyszło, co? Na jednym oddechu to wszystko. Jeszcze raz.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Dobrze. No super. No teraz uwaga. No to co? Jedziemy od tyłu, spróbujemy ten kanon. Na razie dwa razy pod rząd od tyłu. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Uwaga i.
Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Źle śpiewacie, stop. Nie do, si, la, sol, tylko do, si, la, sol. Nie do. Do, si, la, sol. Uwaga i.
Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Do. Poczekajmy. To na jednym oddechu robiliście, czy nie?
Tak.
Tak. No to super. Ola tutaj do dziewczyn, Dorota tam. A znowu tam się grupa mocnych zebrała.
Jeszcze jedną osobę.
Agnieszkę tu damy. Agnieszka, chodź tu, a Natalka idź tam do nich. Czy my tu, wy tu w piątkę chodzicie?
Mikołaj, zostaw tę książkę.
Dobra, niech będzie tak. Uwaga.
Oj.
Ta grupa zaczyna pierwsza. Od czego my? Do, si, la, sol i dopiero jak było sol, tak? Ta druga zaczynała. Uwaga i...
Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Stop, coś nam tutaj nie wychodzi. Jeszcze raz. Znaczy nie, na razie tego nie będziemy robili. Uwaga, proszę, proszę uważać. Teraz jedziemy z tym. Coś tutaj nie wychodzi. Coś nie tak jest. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do, tak?
Mikołaj, mówię, zostaw tę książkę.
Da.
Mikołaj, cichutko teraz. Jest tu napisane to? Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do.
Na słuch jechaliśmy.
Tak? Dobra. Dziewczyny zapamiętają? Zapamiętają. Uwaga.
Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do.
Ale nie sol, sol, tylko sol, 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 sol. Uwaga, jeszcze raz. I.
Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do.
Dorota, buzię otwieraj.
Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do.
Dobrze, wystarczy. Agnieszka, otwieraj buzię, bo ty pewnie wyciągniesz. A teraz uwaga, skok będzie.
Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do.
Żeby ładniej i żeby długo. Uwaga. Dorota jak długo robi. Która wygrała? Dorota? Dorota. No dobra, to teraz staccato, czyli uwaga, nabieramy. Dorocie, jak dzisiaj dobrze przepona chodzi, widzę. Agnieszce dobrze. Niektórych nie widzę, ale pewnie też chodzi, tylko że mają bluzy inne. Takie za każdym razem trzeba nacisnąć.
Mama, gdzieś pani na tym.
Nie wiem, gdzie jest. Tam nie wolno chodzić, bo pies wyleci i co? A może pani z psami waszymi. Dobra, uwaga.
Już wyszedł.
Co tam było? Trele morele, tak? Uwaga. Mikołaj uważa, bo nas...
Trele morele.
Mhm.
Trele morele. Trele morele. Trele morele. Trele morele. Trele morele. Trele morele.
A czemu tam do końca nie trzymacie? Takie same E ma być, a nie E. Uwaga. Uwaga, jeszcze raz.
Trele morele.
O tak. Do końca takie same E ma być cały czas. Dobra, to co teraz w snach, w łzach? To jest trudne. Olka tylko to umie chyba. A spróbujemy, zobaczymy, komu teraz wyszło już. Marcin, w snach.
W snach, w łzach.
W snach, w łzach.
W snach, w łzach.
W snach, w łzach. W snach, w łzach. W snach, w łzach.
W snach, w łzach. W snach, w łzach. W snach, w łzach.
Jej dobrze wyszło, Dorocie dobrze wyszło i Oli dobrze wyszło, tylko że tak Olka to robiła naturalnie, a dziewczyny się ustawiły chyba, chociaż nie wiem, może Dorota już tak tego, nie?
Przed kamerą się otwiera.
W snach, w łzach. A, przed kamerą się otwiera, dobra. No to co? W snach, w łzach, co?
W snach, w łzach.
Dobra, będę musiała tam na końcu pokazywać na cztery. W łzach. I na chy będzie na zamknięcie, uwaga.
W snach, w łzach.
Na zamknięcie jest chy.
W snach, w łzach.
Dobrze.
W snach, w łzach.
A Natalka, co tak? Uwaga.
W snach, w łzach.
No, ja specjalnie wam zwalniam, bo macie wyciągać.
W snach, w łzach.
Ach, te chy trzeba tam takie... Uwaga.
W snach, w łzach.
Ale te ch od razu trzeba.
W snach, w łzach.
O, teraz to dobrze.
W snach, w łzach.
No dobrze, dobrze. To teraz uwaga, czytamy. Czytamy. Co, przyjaciele najpierw, tak? Mam dla was nowe piosenki dzisiaj, ale zaraz to zrobimy. Na pamięć znają? Komuś trzeba dać? Olka na pewno. Olka pamięta, tak? Dobra. Kto nie pamięta? Angelika? Pamiętasz czy nie? Pamiętasz to? No to super. Ale najpierw jeszcze zróbmy tak. To zróbmy, żeby nie tracić czasu. Mikrofon wam dam. Będziecie po jednej zwrotce, jedna osoba.
To daj tekst.
To lepiej.
No.
No dobra.
Tekst. Test. Trzy, patrz, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
O właśnie, są trzy zwrotki, to może tak
Pani zrobiły się grupy. Grupy się porobiły.
Nie róbcie grup, co wy robicie? Nie dzielmy się, ludzie.
Pan powiedział, że się
Kable, ale
Mikołaj, gdzie jest Mikołaj? Mikołaj, chodź śpiewasz z nami.
Ktoś zaczyna. Ola. Dobra, Marcin, zaczynaj.
Którą zacząć?
Pierwszą zaczynasz. Druga, trzecia.
Jak zajdziemy do domu.
Trzecia, trzecia. Śpiewamy?
Nie mam jeszcze
Ostatnio trzecią jechałem.
Nie mam.
No to dobra, jedź trzecią, żeby dla Darii wyszła pierwsza, no. Niech będzie, no.
Mikołaj.
Będę miała pierwszą wtedy. Ja będę miała za łatwą.
Ja będę grała? Boże.
Trochę za głośno chyba.
Jak trzymasz tak blisko mikrofon.
Mikołaj, usiądź ładnie, usiądź.
Pierwsza, druga.
Niestety się nawet nie odzywa, jesteśmy od kamerowania czego innego.
Słuchajcie, zróbmy tak. Jedną, trzecią zwrotkę może, czy którą, czy drugą? Drugą zaśpiewamy wszyscy. Trzecią wyjdzie trzecia dla Marcina, żeby sobie przypomnieć, nie? Trzecią, drugą wszyscy. Trzecia wyjdzie dla Marcina i potem pierwsza, druga, trzecia. Pierwsza, druga, trzecia.
To znaczy? Zaczynamy od drugiej.
Zaczynamy od drugiej, potem ty masz trzecią, żeby dla Darii wyszła na przykład pierwsza, dla Agnieszki druga, dobra? Może tak być? Wszyscy, uwaga, drugą. A jak się zaczyna? Znów spóźniłem się na pociąg, tak?
Znów spóźniłem się na pociąg i odjechał już. Tylko jego mglisty koniec zamajaczył mi. Stoję smutny na peronie z tą walizką jedną, tak jak człowiek, który zgubił do domu swego klucz. Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną, przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilkę jedną, znowu żyć.
Mi nie wyszło, znowu będę sam.
Tam, dokąd chciałem, już nie dojdę, szkoda zdzierać nóg. Już wędrówki naszej wspólnej nadchodzi kres. Wy pójdziecie swoją drogą, zostawicie mnie. Zamazanych drogowskazów nie odczytam już.
Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną. Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilkę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu będę sam.
Tam dokąd chciałem, już nie dojdę, szkoda zdzierać nóg. Już wędrówki naszej wspólnej nadchodzi kres. Wy pójdziecie inną drogą, zostawicie mnie. Odejdziecie, sam zostanę na rozstaju dróg.
Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną. Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilkę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu będę sam.
Znów spóźniłem się na pociąg i odjechał już. Tylko jego mglisty mglisty koniec zamajaczył mi.
Tylko jego Zamajaczył mi. Jeszcze raz. Jeszcze raz drugą zwrotkę. I.
Nie wiem, jak ona idzie.
Ja mogę zaśpiewać.
Drugą jeszcze raz, Agnieszka. No i uwaga.
Znów spóźniłem się na pociąg i odjechał już. Tylko jego mglisty koniec zamajaczył mi. Stoję smutny na peronie z tą walizką jedną, tak jak człowiek, który zgubił domu swego klucz.
Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną. Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilkę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu będę sam.
Tam dokąd chciałem już nie dojdę, szkoda zdzierać nóg. Już wędrówki naszej wspólnej nadchodzi kres. Wy pójdziecie swoją drogą, zostawicie mnie. Zamazanych drogowskazów nie odczytam już.
Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną. Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilkę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu będę sam.
Tam dokąd chciałem już nie dojdę, szkoda zdzierać nóg. Już wędrówki naszej wspólnej nadchodzi kres. Wy pójdziecie inną drogą, zostawicie mnie. Odejdziecie, sam zostanę rozstaju Dróg.
na
Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną, przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam.
Przyjaciele, hej,
Hej, przyjaciele, choć chwilkę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu będę sam.
przyjaciele, hej,
Znów spóźniłem się na pociąg i odjechał już. Tylko jego mglisty koniec zamajaczył mi. Stoję smutny na peronie z tą walizką jedną, tak jak człowiek, który zgubił do domu swego klucz. Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną, przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilkę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu będę sam.
Tam, dokąd chciałem, już nie dojdę, szkoda zdzierać nóg. Już wędrówki naszej wspólnej nadchodzi kres. Wy pójdziecie swoją drogą, zostawicie mnie. Zamazanych drogowskazów nie odczytam już. Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną.
przyjaciele, hej,
Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele,
przyjaciele, hej,
choć chwilkę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu będę sam.
Tam, dokąd chciałem, już nie dojdę, szkoda zdzierać nóg.
Nie tak szybko.
Już wędrówki naszej wspólnej nadchodzi kres. Wy pójdziecie inną drogą, zostawicie mnie. Odejdziecie, sam zostanę na rozstaju dróg. Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną. Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam.
Hej, przyjaciele, choć chwilkę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu będę sam.
Znów spóźniłem się na pociąg i odjechał już. Tylko jego mglisty koniec zamajaczył mi. Stoję smutny na peronie z tą walizką jedną, tak jak człowiek, który zgubił do domu swego klucz.
Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną, przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilkę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu będę sam.
Bardzo ładnie. Możesz nam ruszać. Cicho teraz, a teraz cisza, Mikołaj, cisza.
Ej, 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 ej.
Moje serce jest pełne miłości, moje serce nie chowa urazy.
Maciej, trochę głośniej.
W swojej głowie zaprowadzam pokój, ciepłem ciała chcę ciebie obdarzyć. Moje serce jest pełne miłości, moje serce nie chowa urazy. W swojej głowie zaprowadzam pokój. Intelektu siła słabnie, gdy mnie wzrokiem łowisz. Nie ma mocy, która twoje zmysły oswobodzi. Spod uroku kobiecego kształtu i zapachu. Ciężkie piżmo, słodkie szepty prosto z serca kwiatu. Mówię tobie, że moje serce jest pełne miłości, moje serce nie chowa urazy. W swojej głowie zaprowadzam pokój, ciepłem ciała chcę ciebie obdarzyć. Moje serce jest pełne miłości, moje serce nie chowa urazy. W swojej głowie zaprowadzam pokój.
I koniec.
Ja włożę sukienkę, ty przynajlepszą, i makijażem ubiorę oczy.
Poczekaj, Daria.
A w ciało wetrę słodkie balsamy, dla ciebie będę królową nocy. Już po tym ciele przechodzą dreszcze, a tyle zdarzyć się może jeszcze.
Daria, ruszaj się, ruszaj się.
Przed nami kosmos możliwości. Jestem naiwna, ufam miłości.
Miłości!
Moje serce nie chowa urazy.
Mikołaj.
W swojej głowie zaprowadzam pokój. Ciepłem ciała chcę ciebie obdarzyć.
Ale stop, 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 słuchajcie, po jednej zwrotce z refrenu. Dziewczyny.
Kalkuluję wszystko patrząc na mój zysk, taki to już charakteru mego rys. Ktoś powiedział kiedyś, że to bardzo źle, ale wcale nie przeraził mnie. Zapisuję plusy i minusy, zimnym okiem patrzę na ten świat. Co minusów, a co plusów więcej ma, podsumuję koniec dnia. Musisz jakoś dzisiaj się zasłużyć czymś, co
Dobrze, dalej.
skorzystałam na tym, że cię mam, skorzystałam na tym, że cię dobrze znam. Za co dałam zimny dotyk ust, pozwalałam się całować tam i bardzo proszę jeszcze więcej bierz, jeśli zechcesz bez umiaru, ale daj coś też.
Dobra.
Bye.
Marcin, głośniej, dopóki Magda nie zacznie śpiewać. Potem lekko ścisz.
Przetańczyć z tobą chcę całą noc i nie opuszczę cię już na krok. Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie, więc teraz już wszystko wiesz. Przetańczyć z tobą chcę całą noc. Niech na nas gapią się, no i co? Już każdy o tym wie, że ty też kochasz mnie. Więc wszystkim na złość przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest. Ja za tę noc chętnie oddam 5 najpiękniejszych lat. Nie liczy dni, kto szczęście swe śnił. Skąd taki gest dzisiaj mam?
Za tobą w szkole ganiał, do piórnika żaby wkładał kto?
Bliżej, do mikrofonu bliżej.
No powiedz kto?
Przodem stańcie tak.
Kto na ławce wyciął serce i podpisał głupiej erce kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie?
Dobra, dobra. Angelika, uwaga. Ruszaj się. Musicie się na pamięć nauczyć słów, bo inaczej się nie będziecie ruszać.
No. O tak, Angelika, bardzo fajnie się ruszasz. Jeszcze gdzieś mocniej możesz, to jest to.
Uwaga.
Dziś opowiem o muzyce, jak najłatwiej stać się sławnym, jak najprościej wydać płytę, trzeba tylko być zabawnym. Jest potrzebny również przebój, proste słowa, cztery dźwięki, aby wszyscy mogli nucić kiedyś refren tej piosenki.
Uwaga.
Baby, I love you, baby, I miss you, baby, I need you, Oh, and kiss you. Baby, I love you.
Jeden głos, dziewczyny, jeden głos.
Baby, I miss you. Baby, I need you. Oh, I kiss you.
Dobra, wystarczy.
Piszę list, na niebie północ, miasto śpi już bardzo późno. Cicho tu i słyszę tylko bicie swego serca. Piszę list, a to niełatwe, ale ty umiesz zawsze z paru słów wyczytać więcej, to co tylko zechcesz. Jak się masz, kochanie, jak się masz? Powiedz mi, kiedy znowu cię zobaczę.
Du, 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 du.
Jak się masz, kochanie, jak się masz?
Przepraszam.
Powiedz mi, co zostało z naszych marzeń. Jak się masz, kochanie, jak się masz? Życzę ci, byśmy byli razem już.